Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na aktualizację i filmik o świętach jednocześnie. Najpierw będzie aktualizacja, tylko parę słów na temat tego, co się w tej chwili dzieje na przestrzeni, a potem powiem Wam, o co chodzi z tymi świętami, oczywiście według mnie. Więc, więc zaczniemy od przestrzeni, bo ten proces jest o tyle istotny, że jak się go obserwuje jakby z taką większą świadomością i uważnością, to można wyciągnąć fajne wnioski i przyspieszyć w związku z tym w pewnym sensie podnoszenie poziomu świadomości. Więc warto, warto na to zwrócić uwagę. Yy, ostatnią aktualizację zrobiłam we wtorek, gdzie mówiłam Wam o tym procesie, ale w tej chwili jest jeszcze głębsze to szersza perspektywa tego kompletowania treści, który służy do uspójniania i jesteśmy teraz w tym, w tym trybie. <clears throat> dwudziestego pierwszego grudnia przeszliśmy przesilenie. Jesteśmy teraz oczywiście oficjalnie zima, zima i tak dalej, ale chodzi o to, że torus w tym momencie już wychodzi, więc wszystkie tematy, których nie skończyliśmy, czy może które przeszły z nami przez ten dwudziestego pierwszego grudnia, one będą dalej z nami szły przez do, do czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc przynajmniej do czerwca oczywiście. W każdym razie zabieramy te tematy ze sobą, czy to są relacje, czy to są niezałatwione sprawy nasze prywatne, czy to jest związane z waszymi, nie wiem, sytuacjami finansowo-biznesowymi i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te sprawy <clears throat> zabieramy ze sobą. Niewyjaśnione również. Niewyjaśnione będą wymagały ponownego wyjaśnienia gdzieś tak w okolicy kwietnia, maja, coś takiego. Będą wracały te tematy trochę w pewnym sensie, które w tej chwili zostały o nas, przez nas tak trochę odsunięte albo uznane za mniej ważne niż są. I teraz tak, po pierwsze, tematy, które są dla nas w tej chwili niewygodne, y, mogą się nam objawiać jako powód, dla którego y, inne tematy w naszym życiu nie do końca działają tak, jak my byśmy chcieli. Kompletowanie treści polega na takim zrozumieniu szerszego kontekstu samego siebie. Czyli ja widzę i rozumiem, skąd się bierze dana sytuacja w moim życiu i jak jej mogłabym, co mogę zmienić, co mogę, co muszę zmienić, żeby tą sytuację, żeby tą sytuację poprawić lub mniej więcej tych sytuacji nie tworzyć, więc tutaj jest to dosyć istotne. Słuchajcie, kody źródłowe. Wracamy do kodów źródłowych, czyli szukamy powodu, dla którego dana sytuacja w ogóle się wydarzyła w naszym życiu, ale od samego początku. Nie chodzi nawet dzisiaj o aktualną sytuację, jaka jest, tylko w ogóle gdzieś tam wcześniej, wcześniej, jak żeśmy się czuli i jak, jak ta sytuacja, skąd się w ogóle wziął pomysł, że ta sytuacja się dzisiaj jest, za, zaistniała. Więc komple-, kompletowanie treści również ma za zadanie wyciąganie mroku z nas, tak? Ten mrok, mrok, ja ciągle o tym mroku już od listopada mówię, <clears throat> brzmi to tak jak Jakby to takie było piękne i cudowne. Mrok generalnie służy nam do rozjaśnienia, czyli chodziło o to, chodzi o to w tym procesie, że te wszystkie rzeczy, które były w tej chwili schowane, one teraz wypłynęły, więc można je sobie, można je sobie używać. Ja już to mówię po raz setny, nie wiem który, ale y, przypominam Wam o tym, że w tych zasobach ukrytych są zasoby, które są Wam niezwg-, nie, bezwzględnie potrzebne do takiego podniesienia poziomu świadomości i o cały level. Y, słuchajcie, i to będzie miało bardzo fajny impact na, na naszą przyszłość, dlatego że dzięki temu, że jednak robimy te procesy, yy, po pierwsze proces całkiem nieźle idzie ziemianom, ale po drugie, co jest istotne, zaczniecie zauważać stopniowe rozwijające się umiejętności, powiedziałabym, postrzegania pozazmysłowego, czyli zaczniecie widzieć lepiej, mieć lepszą intuicję, głębiej postrzegać rzeczywistość, szerszy, szersza, szersza perspektywa i większa możliwość abstrakcji, używania abstrakcyjnego sposobu myślenia, czyli łączenia różnych elementów ze sobą, które, które, których dzisiaj może byśmy nie do końca połączyli. Co za tym idzie, jeszcze mamy może, możliwość snów proroczych i przeczuwania w ogóle generalnie przyszłości. No i cóż, no i możemy różne tam rzeczy widzieć. Jeżeli chodzi o, ponieważ zostało mi to parę razy ostatnio zapytałam, zapytana zostałam o te możliwości kontaktowania się z innymi istotami, nazwijmy to poza naszego planu, spoza naszego planu. Jasne, im wyższy poziom świadomości, tym bardziej. Natomiast ja generalnie jestem zwolenniczką samodzielnej pracy i budowania kolektywu na jasnych i klarownych zasadach, a przede wszystkim na zasadach swego rodzaju, no, na zasadach hierarchii świadomości, czyli krótko mówiąc, nie wyobrażam sobie wchodzić w relacje z istotami, które są, które się podają za istoty świetliste, że tak powiem, a ja nie mam świadomości na tyle rozwiniętej, żeby móc w jakikolwiek sposób to zweryfikować i sprawdzić. Dlaczego? Dlatego nie polecam. Natomiast generalnie rzeczywiście wzrost tych naszych, wzrost tego naszego globalnego poziomu świadomości ostatecznie będzie wpływał na to, że będziemy mieli lepsze umiejętności, będziecie potrafili szybciej, głębiej i więcej zrozumieć. I dzięki, dzięki czemu też będziecie mieli znacznie większy wpływ na swoją, na swoje życie, na swoją rzeczywistość. Więc to jest to, co, czego ja Wam tutaj szczerze życzę przy tym nowym roku, przy okazji. Ale jeszcze oczywiście zrobimy sobie prognozy, więc spokojnie.
Um, Słuchajcie, jak zwykle notatki. Osiągamy w tej chwili większą spójność, więc jest nam łatwiej określić, czego chcemy, a czego nie chcemy. I to już tak nam siedzi. To jest na zasadzie takiej, dobra, tak ma być, okej. Ale dzięki temu, że odkrywamy jednocześnie to, co nas blokowało, co w ogóle w pierwszej chwili się wydawało zupełnie nieoczywiste, to w tej chwili też jesteśmy w stanie już sobie to świadomie to nawet nie usunąć, bo musimy też pamiętać o tym, że nie wszystkie rzeczy można z życia usunąć. Niektóre rzeczy trzeba zaakceptować i zrozumieć i się do tych rzeczy w związku z tym też jakoś gdzieś tam yy, odnieść. Po prostu odnieść, złapać do tego konkretny kontekst, konkretną sytuację, złapać i się więcej nie dawać wkręcać w taką, nieza-, taką zależności różnego rodzaju. Raczej jak najwyższy poziom niezależności, jak najwyższy poziom swobody i takiej godności wewnętrznej. <clears throat> Dobrze, słuchajcie. Um, Okej. Swego rodzaju, to już taka informacja trochę na nowy rok. Um, Zbliżamy się do czegoś, co się prawdopodobnie nazywałoby objawieniem. <laughs> Może to tak głupio brzmi, ale tak brzmi to nie głupio, tylko tak wiecie, to dostojnie, jakoś tak może spektakularnie. Ale myślę, że objawienie pod wieloma, jak gdyby, wszystko, co się kojarzy Wam ze słowem objawienie, może mieć miejsce w nowym roku, więc oczywiście będziemy o tym mówić dalej, ale, ale generalnie taką informację dzisiaj chciałam Wam przekazać. Pamiętamy o kompletowaniu treści, o tym, że w tej chwili wychodzą wszystkie kody źródłowe naszych problemów. Mamy szerszą perspektywę, możemy widzieć więcej, rozumiemy lepiej swój mrok, mrok, czyli coś, co jest zakryte, co teraz można sobie odkryć, a dzięki temu mamy większe możliwości takiego no, szerszego zrozumienia samego siebie, ale dzięki, dzięki temu, naprawdę dzięki temu możemy wpłynąć na swoją przyszłość, na swoją świadomość i to jest istotne. Dobra, słuchajcie, teraz już przejdę do tematu święta, ponieważ Wam obiecałam, że będzie temat o świętach. Czym są święta? Więc słuchajcie, oprócz tego, że ja jestem takim trochę Grinchem, nie lubię za bardzo świąt, no bo właśnie dlatego zaraz się dowiecie, dlaczego ich nie lubię. Co prawda to jakby nie jest nic złego o świętach, to nie świadczy, po prostu ja nie lubię nadmiarowego drugiego poziomu, a tym właśnie są święta. Ale, ale to, to o tym za chwilkę. <clears throat> Tylko chcę Wam powiedzieć coś, co zauważyłam przez ostatni postępujący, postępujący sposób myślenia, postępujące przekonania. Większość z nas tak naprawdę świąt nie lubi. Większość z nas święta lubi tylko w kontekście magii świąt, klimatu, który sobie wytwarzamy w domu na zasadzie kreacji, jak na przykład choinka, która daje swego rodzaju uroczy, urocze światełko wieczorem, a że w związku z tym, że dni są krótkie, więc, więc tego wieczoru jest więcej jak mniej, więc To lubimy, czyli kreatywność lubimy i lubimy przygotowywania, przygotowania do świąt, ale takie przygotowania właśnie na zasadzie takiego planowania świąt. Kiedy się ten czas zaczyna rzeczywiście zbliżać, już jest, to nagle ta magia w pewnym sensie pryska, ponieważ zostajemy przygnieceni ilością, ogromną ilością spraw do załatwienia, obowiązków i swego rodzaju przymusu. Właśnie, i teraz czego jest symbolem ta sytuacja? Oczywiście ja nie będę, słuchajcie, się tutaj odnosić do święta, które generalnie mm, pewnie część z Was liczy na to, że powiem o tym święcie słońca, święto, święto światła. Tak, to jest starożytne święto światła i tam mnóstwo informacji znajdziecie w internecie na temat tego, jak to religia katolicka, tudzież chrześcijańska przybrała sobie tą datę, która jest starożytnym świętem egipskim. Generalnie nie, nie jest to święto takie po prostu święto, nie jest to związane z Bogiem, tylko jest to związane z przesileniem, czyli od dwudziestego pierwszego grudnia się po prostu to, ten dzień wydłuża, więc wygrywa światło nad mrokiem. Ale jeżeli macie ochotę, to sobie o tym poczytajcie. Ja nie o tym chcę Wam powiedzieć, bo to jakby... No to są informacje, które są dostępne, po prostu możecie sobie poczytać na temat święta Słońca egipskiego i tak dalej, i tak dalej, dlaczego Kościół katolicki sobie to przyjął. Wszystko jest jasne, to sobie wszystko w internecie, od cholery tych informacji. Ale ja o czym innym. Ja chcę Wam powiedzieć o tym, dlaczego w momencie, w grudniu, kiedy jesteśmy wkręceni we własne zasoby, kiedy pracujemy nad własną głębią, nam w pewnym sensie tak siadły święta Bożego Narodzenia, które są świętami bardzo mocno y, opierającymi się o drugi poziom treści. Czyli mamy tutaj wszystkie treści drugopoziomowe w absolutnym y, najeździe, można powiedzieć, ponieważ tutaj cała armia wszystkich po kolei zespołów drugopoziomowych treści, treści po prostu jest w tym momencie aktywna, czyli mamy duży konsumpcjonizm, dużo jedzenia, gotowanie, sprzątanie, ale przede wszystkim jest punkt zbiorczy. To jest punkt zbiorczy, to jest rodzinne święto, tak? Tutaj trzeba zrobić, myśleć i to jest właśnie to. To jest właśnie to, o co tu chodzi. To jest drugi poziom treści. Ten y, Boże Narodzenie, Boże Narodzenie to święta generalnie przez te kilka dni najbliższych, przez tydzień, bo tam jeszcze zaraz Sylwester. Y, O Sylwestrze to już nie będziemy sobie kręcić osobnego filmu, y, bo będzie prognoza i tyle. <laughs> Natomiast słuchajcie, Boże Narodzenie jest to moment skupienia drugiego poziomu i po co? Po to, żeby był uspójniony. Po to, żebyśmy z tej takich mroków, powiedziałabym, głębi własnego umysłu, takiej głębi torusa, tak jakoś się pozbierali i skupili na tym drugim poziomie. Boże Narodzenie czy, czuwa nad naszymi fundamentami.
Ono pilnuje naszych fundamentów, to jest taki checkpoint, który raz w roku się wydarza, który powoduje taki przejście przez tą granicę tego drugiego poziomu, sprawdzenie tego, w jakim stanie jest ten nasz drugi poziom, nad czym, a on jest przecież w cholerę potrzebny, dlatego że ten drugi poziom z przyszło, w przyszłości w, progresuje Wam w każdym innym procesie jako podstawa, jako fundament, jako, jako coś, co, co powoduje, że dalej ta, ta, ta ewolucja zachodzi. To nie jest tak, że pracując na trzecim poziomie treści pozbuje, pozbywamy się pierwszego i drugiego poziomu. Ja to już mówiłam wiele razy, ale przypomnę Wam, Wam po raz kolejny, że te treści jedynka i dwójka zawsze będą fundamentami, tylko one mają być zarządzane z trzeciego poziomu, więc w pewnym sensie w tej chwili mamy taką próbę bohatera, która nam pokazuje, jak nam tak naprawdę idzie zarządzanie dwójką z trzeciego poziomu, czyli planowanie, strategia, logistyka jakaś taka, ponieważ jest to święto, które się składa z wielu elementów, które, żeby były te święta, to musi tu wiele elementów skupić się na dodatek. Jest też, to jest jeden dzień, konkretny, nie właśnie dzisiaj, dwudziestego czwartego grudnia, z reguły większość Polaków siada wie-, wieczorem do y, Wigilii, więc wszystkie tematy muszą być skupione do tego dnia. Z reguły, kiedy organizujemy każdą jaką inną imprezę w naszym życiu, czy to począwszy od urodzin, kończywszy, kończywszy na e, jakichś tam rocznicach, możemy sobie wybrać datę, ponieważ możemy sobie przesuwać te tematy, a to jest jedno z nielicznych momentów, które łącznie z Sylwestrem, które mm, są takimi świętami, to jest wtedy i wszystko musi się do tego punktu pozbierać. I to jest tak naprawdę moment przejścia. Właśnie to jest ten moment przejścia, to jest ten moment tej próby bohatera, czyli ta Wigilia dzisiaj wieczorem, ta kolacja pokazuje nam efekt tej, te, tego, jak nam to wszystko poszło, jak jesteśmy zweryfikowani z drugim poziomem, gdzie to są podstawy. To są podstawy i tak jakby nie było, jeżeli na tym drugim poziomie nam to gra, to wyżej też będzie nam grało. Jeżeli nam na tym drugim poziomie czujecie się komfortowo, rozumiecie swoją sytuację, tutaj mam na myśli sytuacje, w których czujemy się, no nie wiem, trochę znudzeni powiedzmy, czy jacyś tacy zakłopotani, czy tacy przewidywalna jest ta sytuacja, ale mimo wszystko doceniamy to i potrafimy to szanować i jest nam przyjemnie w tej sytuacji, to to jest okej. Natomiast jeżeli mamy pewno kłopotów związanych z tym drugim poziomem, że właśnie na tych świętach Bożego Narodzenia wychodzą te kłopoty, czyli fatalna sytuacja finansowa, fatalna sytuacja relacyjna, jakiś taki fałsz w rodzinie, nie wiem, niezadbanie o różne tematy, błędy logistyczne, czyli taka strategia, to wszystko wiemy, dokładnie wiemy, jakie dziury są na tym drugim poziomie i nad czym należy pracować. Oczywiście też na pierwszym poziomie, ponieważ, no tak jak mówię, akurat według mnie Boże Narodzenie jest to stosunkowo kosztownym świętem na co dzień, znaczy w porównaniu z każdym innym świętem nie jest to tanie, nie jest to tania impreza.
Tak czy owak, jest to moment, kiedy możecie się zweryfikować z własną rodziną, a to jest też bardzo istotne, dlatego że rodzina pokazuje nam, dla nas samych, stany naszych fundamentów i naszego stosunku do naszych fundamentów, czyli w momencie, kiedy nasza, nasze układy z rodziną są względnie poprawne, to też nam tu jak w pewnym sensie pokazuje, jak my jesteśmy ustosunkowani sami do siebie, ponieważ nasz stosunek szczególnie do rodziców i sytuacja z rodzicami jest dosłownym odbiciem tego, jaki stosunek Ty masz do swojego pochodzenia, czyli do tego, jakim Ty jesteś człowiekiem w własnych oczach. To może jest taki paradoks, dlatego że y, trudno to tak inaczej tak przedstawić, ale tak to jest, czyli na przykład kiedy w rodzinie w rodzi-, rodzice są, nie wiem, nie ma ich w ogóle, albo, albo są nieobecni, albo są toksyczni i tak dalej, i tak dalej, to możemy to uzdrowić, tą sytuację poprzez pracę z tymi treściami, które są w nas zepsute. Czyli jeżeli ja wiem o tym, że na, da, moja rodzina jest dla mnie toksyczna, to szukam, na jakich treściach mnie, y, dla mnie działają w taki sposób, że są toksyczni. Bo słuchajcie, z tą toksycznością relacyjną to tak jest, że tak na dobrą sprawę to ona występuje tylko wtedy, kiedy między dwoma osobami, czy tam ilomaś osobami dochodzi do takiego mocnego spięcia. To nie jest tak, że człowiek X zawsze jest toksyczny dla wszystkich, tak to nie działa. Człowiek X będzie toksyczny tylko dla człowieka Y, gdzie w tym momencie on mu uderza w to miejsce, w które jest niekompatybilność algorytmów. W sensie to jest tak jak powietrze dla ryby jest toksyczne, ale już wpływanie w wodzie dla nas jest na przykład trudne, tak? W sensie my się z tego, my raczej nie przeżyjemy na dłuższą metę pływając bez ekwipunku w wodzie, natomiast dla ryby nie jest to komfortowe. Oczywiście siedzenie na, na dworzu, yy, poza wodą. I właśnie na tym to polega, czyli co nie oznacza, że środowisko na, na ziemi, środowisko zewnętrzne i podwodne są toksyczne. Po prostu jesteśmy niekompatybilni z danym albo światem i na tym to polega. Więc w momencie, kiedy sobie uświadamiacie, jaka relacja jest między wami, yy, też możecie to oczywiście zmienić sami z siebie, nie ich, nie zmieniamy ludzi, tylko zmieniamy siebie. Sprawdzamy właśnie przy tym procesie kompletowania tych treści, mamy unikalną szansę naprawdę zobaczyć w szerokiej perspektywie sposób, w jaki na nas inni działają i co my możemy z tym zrobić dosłownie, czyli jak możemy na to wpłynąć, żeby te treści, żeby uzdrowić to miejsce w sobie. Uzdrowić to tak brzmi ezoterycznie, ale chodzi mi o takie zrozumienie tego. Ten sam proces rozumienia już, już gdzieś tam będzie wpływał Wam na, Na poprawienie tej sytuacji, która będzie Wam oczywiście progresować w następnych sytuacjach i tak dalej, i tak dalej. Pamiętamy o tym, że jesteśmy istotami fraktalnymi o konstrukcji warstwowej, prze-, przepłynie, przepływamy ciągle przez torus, więc jak gdyby każdą rzecz, którą zrobicie w jakiejkolwiek kwestii, ona Wam będzie progresować w wielu, wielu innych elementach, właściwie we wszystkich aspektach. Każdy błąd, który jest w Waszym, każda nieciągłość również jest widoczna we wszystkich Waszych aspektach. Poprawiając jedną rzecz, poprawiacie wszystko. Więc w momencie, kiedy poprawiacie, jeżeli jesteście w stanie odczytać treści, które są zawarte w tym miejscu, które, które w tej chwili odczuwacie w sobie, w rodzinie swojej, to możecie to na poprzez naprawianie samych siebie, możecie też to poprawić. Więc słuchajcie, to są święta dla Lightworkera. Święta dla Lightworkera to jest checkpoint yy, zweryfikujący drugi poziom treści. To jest moment, w którym możecie sobie przyglądać się tym wszystkim treściom, które lubicie, nie lubicie. Zobaczycie sobie, jak Wam się tak naprawdę powodzi, jak sobie radzicie, ponieważ właśnie na przykład choinki również są symbolem życia, dlatego jest, ale to słuchajcie, o tym też sobie poczytacie, dlaczego jest choinka, dlaczego są bombki, dlaczego są kolory takie, a nie inne bożonarodzeniowe i tak dalej. Tego wszystkiego jest dużo w internecie. Symbolika, taka prawdziwa, autentyczna symbolika Bożego Narodzenia. Też możecie się przyjrzeć temu, jak to święto wygląda w wielu krajach, a ono się potrafi mocno między sobą różnić pod kątem tradycji. Ale właśnie chodzi o to, że tak czy owak, w każdym kraju, czy to jest, czy to jest Polska, czy to jest Norwegia, czy to jest, nie wiem, Hiszpania, każdy z tych kraj, krajów przechodzi ten właśnie checkpoint drugopoziomowy, czyli sprawdzamy, weryfikujemy swoje drugie poziomy. I pierwsze oczywiście. Pierwsze i drugie poziomy, szczególnie drugie, ponieważ zdecydowanie bardziej Boże Narodzenie jest o drugim poziomie i uwaga, tak zwana magia świąt, która tak naprawdę jest często przez nas niedostrzegana, która, której nie czujemy. Ja bardzo często to słyszę, że ktoś mi mówi, nie czuję magii świąt, nie czuję, że idą święta, jestem w ogóle w innym klimacie, nie chce mi się słuchać kolęd, nie chce mi się tej całej roboty robić. Ja między innymi też należę do tych ludzi, którym się często tego nie chce robić, bo jestem zajęta innymi tematami, które lubię, <laughs> więc zmuszanie mnie do siedzenia w kuchni jest takie... No ale jakoś przeżyłam to, tym razem znowuż też, ale nie o tym. Chciałam Wam powiedzieć, że w momencie ta magia świąt, ona nie jest tylko, jak byliśmy dziećmi i część z nas wierzyła w magię świąt, dlatego że istniało coś takiego jak Święty Mikołaj. W tej chwili dzieci, w większości już raczej starsze dzieci nie za bardzo wierzą w Świętego Mikołaja i to jest okej, ale przede wszystkim dorośli już nie wierzą w Świętego Mikołaja w momencie, kiedy się okazuje, kim tak naprawdę jest Święty Mikołaj. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że ta magia świąt, kiedy się było dzieckiem, to było takie założenie, że się dostanie coś z przestrzeni, spełnienie marzenia.
I tutaj jest ta magia, spełnienie marzenia. Dzisiaj oczywiście część z nas marzy jeszcze wciąż o jakichś materialnych tam powiedzmy uciechach, ale też część z nas, zdecydowana większość z nas jednak marzy o niematerialnych, nieuchwytnych różnych tam elementach, czyli marzy o tym, żeby być szczęśliwą, marzy o tym, żeby, nie wiem, mieć miłość swojego życia i tak dalej, i tak dalej. Tak? O tym marzymy, ale ja też nie o tym. To właśnie te marzenia są punktem wspólnym do tego, do czego zmierzam. Zmierzam do tego, że tak naprawdę Boże Narodzenie tym swoim wielkim finałem, tym wielkim momentem właśnie dzisiejszego wieczoru to jest ten trzeci poziom, to jest ta czakra serca. To jest ten właśnie moment, kiedy my siadamy razem i pomimo wszystkiego, całego zaganiania i całego szaleństwa, które się odbywało cały, przez cały ten tydzień, czy tam nawet i dwa, jak nie trzy, yy, siadamy razem i wchodzimy na ten trzeci poziom, a przynajmniej powinniśmy, a przynajmniej o tym są te święta. One są o tym, że sprawdź swój drugi poziom i pierwszy, yy, zobacz, jak to wygląda, a potem usiądź i na trzecim to wszystko przeżyj. O tym one są, więc, mm, więc ten moment tego spełnienia tego marzenia, czyli to, o czym ty marzysz, pod tą choinką chcesz sobie znaleźć, to tak naprawdę masz wokół siebie cały czas i może to brzmi banalnie, ale o tym one są, żeby zauważyć te treści. Może one nie są dokładnie tak, jak ty byś chciał, chciała, ale one są w twoim życiu i masz tą miłość, masz to szczęście, są ci ludzie. Jeśli nie masz tej miłości, tego szczęścia i nie ma tych ludzi, nic się nie dzieje, to znaczy dla ciebie jest informacja, że trzeba coś z tym zrobić. Jeżeli tego ci brakuje, to potrzebujesz, a tego nie ma, to znaczy, że trzeba coś z tym zrobić. Trzeba czego poszukać, trzeba wyjść na zewnątrz. Ale jeżeli masz i w tej chwili sobie będziesz dzisiaj z nimi siedzieć, to pomyśl o tym, że one są o tym momencie tego uspójnienia treściowego, o tym poczuciu, że tak wyszłam, jestem, jesteśmy razem. Nie mamy się skupiać na tym drugim poziomie, tylko mamy być na tym drugim poziomie z trzeciego poziomu, czyli czuć i dostrzegać tą głębię. To, że ktoś tam cały czas mówi o pogodzie, ktoś inny mówi ciągle o polityce, trzeci mówi, marudzi na pieniądze i o inflacji, i o będzie dzisiaj, wiadomo jakie tematy będą lecieć przy tym stole, podsumowanie całego roku. Z częścią z ludzi będziecie się widzieć dopiero pierwszy raz po iluś miesiącach, także to wszystkich tych, wszystkim Wam szczerze życzę naprawdę przyjemnego tego trzeciego poziomowego punktu wieczorem i kątem, skompletowania tych wszystkich treści po to, żebyście czuli się po prostu szczęśliwi, żebyście czuli tą radość wynikającą z waszego, z waszej obecności, z waszego towarzystwa. I żebyście odpoczęli jutro i pojutrze po tym całym zgiełku, który, który tu się zadziewa.
No i cóż, i spełnienia marzeń. Niech Wam się spełnią Wasze marzenia o wielkich treściach i o wielkich ideach. I oby tak było, obyśmy wprowadzili Wasze wielkie treści, wielkie idee, wielkie marzenia w przyszłym roku. Słuchajcie, jeżeli chodzi o mnie, to dziękuję Wam za kolejny rok. Oczywiście wiadomo, że to już od którejś święta razem prze-, przeżywamy. Yy, dziękuję Wam za każdy komentarz, za, każdy, za każdą subskrypcję i tak dalej. No i cóż, i lecimy dalej. No ja będę dalej robić ten kanał, o ile mi go nie zamkną w końcu, ale chyba nie. Chyba mnie jakoś tam w miarę lubią. Więc, yy, no więc cóż, więc słuchajcie, miłej, miłej Wigilii. Miłej Wigilii i widzimy się w przyszłym tygodniu pewnie na jakiejś szybkiej aktualizacji, która będzie prowadziła bardziej do prognozy, która się zadziewie, zadzieje gdzieś tam w okolicy Sylwestra. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Miłej Wigilii i wesołych świąt jeszcze raz. Hej!